Cześć, witajcie na kanale Fiszkowa Kartoteka. Ja mam na imię Monika, Was witam tutaj jak najbardziej serdecznie. Zachęcam Was do klikania lajków, komentarzy, subskrypcji, ale przejdźmy do książek, bo to one są tutaj najważniejsze. Skończyłam czytać dwie książki w ubiegłym tygodniu, czytam dwie kolejne i dostałam jedną od wydawnictwa, więc o tym będę głównie mówić. Możliwe, że na koniec wspomnę o dobrym filmie, który będę Wam polecać, ale przejdźmy do książek, które udało mi się skończyć. Pierwsza książka to Darko Cvijetić, czyli tutaj wędrujemy do Bośni i Hercegowiny. Darko Cvijetić, Winda Schindlera, Noir sur Blanc, to jest polskie wydawnictwo, które wydało tę książkę w Polsce. Z języka serbskiego przełożyła Dorota Jovanka Ćirilić i to jest książka, która u nas wyszła już w 2024 roku, a napisana przez Darko Cvijetića w 2018 właśnie. I cóż, jest to bardzo cieniutka książka, która tak naprawdę w bardzo też krótkich rozdziałach, one są naprawdę króciutkie, około jednej, dwóch stron, opowiadają o, myślę głównie o konflikcie w wojnie domowej w Bośni i Hercegowinie, a głównie w byłej Jugosławii, ale opowiadają w dość specyficzny sposób, nie w dość bardzo, tylko w dość specyficzny sposób. A to dlatego specyficzne, że opowiadają o tej traumie wojennej i o tym konflikcie poprzez historię jednego wieżowca. Otóż wieżowiec mieści się w mieście Prijedor, to miasto jest w Bośni i Hercegowinie właśnie. I w tym wieżowcu, wybudowanym chyba w 75 roku, jeśli dobrze kojarzę, mieszkało wiele rodzin. Wiele rodzin, które były różnego pochodzenia. Tak samo jak mieszkali różni ludzie w całej Bośni i Hercegowinie i właściwie w całej Jugosławii tak naprawdę. Te narodowości były tam niezwykle wymieszane. W tym wieżowcu mieszkali Bośniacy, mieszkali Serbowie, mieszkali Chorwaci, również Turcy, Romowie, różnego rodzaju, różnego pochodzenia ludzie, rodziny całe. I kiedy doszło do tego konfliktu w latach 90., tej wojny domowej, nagle okazało się, że sąsiedzi zwrócili się przeciwko sobie. Nagle się okazało, że sąsiedzi w całej Jugosławii, ludzie, którzy ze sobą do tej pory mieszkali razem, lubili się i w sumie spędzali czas na co dzień razem, nagle okazało się, że no nie są w stanie tego robić dłużej i zabijają się w sumie. I jest to właśnie książka o takiej traumie i chociaż jest ona smutna w swoim takim ogólnym temacie, to muszę przyznać, że czyta się ją niezwykle lekko, bo jest napisana w bardzo taki swobodnym stylu i w takim beztroskim w sumie, może nie tyle beztroskim, bo jednak no, jest tutaj mnóstwo smutnych wydarzeń, sytuacji, opisanych historii, naprawdę traumatycznych, ale jest napisana bardzo lekkim językiem i dzięki temu czyta się to naprawdę bardzo tak płynnie i no właśnie nazwałabym to trochę beztrosko. Jest też tutaj dużo dowcipnych elementów, więc pomimo swojego ciężaru dotyczącego tego, że jest to jednak książka o wojnie i o traumatycznych przeżyciach, to jednak naprawdę bardzo lekko się to czyta i tak jak mówię, no ona jest naprawdę też cieniutka, zajmie czytanie jej około 2 stron, jeżeli po prostu usiądziecie z nią i bez przerwy będziecie ją czytać, to zajmie jej przeczytanie właśnie około 2 godzin. Mnie trochę na początku odrzucił pierwszy rozdział, który jest niezwykle poetycki i dla mnie aż w dość przypadkowy sposób zderza ze sobą różne słowa i zdania. Ale ten rozdział to są 2 strony i zaraz po tym są zwyczajną prozą napisane rozdziały, tak jak mówiłam, krótkie. Zwyczajną prozą, ale jednocześnie bardzo piękną prozą. I bardzo Wam polecam tego autora. Jest to jego pierwsza książka wydana w Polsce, Winda Schindlera, i ona otrzymała również Nagrodę Angelusa za tłumaczenie, z tego co pamiętam. Natomiast jest już druga polska książka, znaczy druga książka tego autora wydana po polsku, zatytułowana Czemu na podłodze śpisz? Jeszcze jej nie czytałam. Za to sam autor jest jeszcze autorem dwóch dodatkowych książek, jeszcze jednej właśnie w takiej prozy literackiej i czwarta książka to są jakieś takie jego zapiski, notatniki. Sam autor też jest bośniackim dramaturgiem, więc z tego co wiem, to też jest mocno zaangażowany w życie teatralne tam właśnie w Bośni i Hercegowinie. A co ciekawe właśnie też, to co pokazuje również tą złożoną tożsamość tej Jugosławii, tych krajów byłej Jugosławii, to samo to, co napisała tłumaczka na samym końcu tej książki. Przeczytam Wam jedno zdanie dosłownie, bo to jest bardzo takie znamienne. Darko Cvijetić reprezentował na festiwalu Europejski Poeta Wolności język bośniacko-serbsko-chorwacki. W najnowszej edycji chorwacki. Ja, jak się okazało po ustaleniach z autorem, tłumaczyłam książkę z serbskiego. Tak jak trudno jest rozróżnić i odseparować od siebie te języki, tak trudno i rozróżnić i odseparować te narody byłej Jugosławii od siebie. I o tym też trochę jest ta powieść, ta książka, którą Wam serdecznie polecam.
Drugą książkę, którą skończyłam czytać i tutaj powędrujemy na antypody, to znaczy do Australii. Jest to książka, którą otrzymałam od wydawnictwa ArtRage, więc jest to współpraca barterowa. Jest to Księga Łabędzi Alexis Wright, przetłumaczona przez Agę Zano, wydana w tym roku właśnie przez wydawnictwo ArtRage. Natomiast sama książka napisana była w roku chyba 2013. Alexis Wright jest autorką australijską oczywiście i jest autorką pochodzenia aborygeńskiego. Ona pochodzi z północnych terenów Australii i ta książka ma dużo elementów dotyczących kultury aborygeńskiej. Wydaje mi się, że ma zdecydowanie więcej tych wątków i elementów, niż ja byłam w stanie wyłapać, wychwycić, odnaleźć w tej książce. I wydaje mi się, że ta książka jest zdecydowanie bardziej skomplikowana niż ja jestem w stanie ją zrozumieć. Nie czytało mi się jej łatwo, od razu Wam powiem. Na pewno gdzieś tak mniej więcej do połowy tej książki dość trudno brnęłam przez ten tekst, bo jest on dość skomplikowany i taki... Te zdania są dość napiętrzone i w pewien sposób poetyckie. Mam wrażenie też, że były specjalnie, przynajmniej do połowy tej książki, tak skonstruowane, żeby trochę oddać zagubienie głównej bohaterki, żeby trochę oddać jakąś taką oniryczną atmosferę, taką jakiejś gorączkowego myślenia w malignie, jakiegoś zagubienia właśnie też umysłowego. A o czym mamy tutaj powieść? Na tyle okładki jest tutaj napisane, że jest to Australia w niedalekiej przyszłości. I przyznam, że już to pierwsze zdanie właśnie opisu tej książki bardzo mnie kupiło i dlatego chciałam ją w sumie przeczytać, bo spodziewałam się jakiegoś swego rodzaju science fiction albo chociażby <laughs> jakiejś takiej fantastyki osadzonej właśnie w Australii. I teoretycznie jest tutaj tego trochę, natomiast absolutnie to nie gra tutaj głównej roli. Mamy tutaj faktycznie świat przyszłości, takiej przyszłości, w której świat zmierzył się właśnie ze swego rodzaju katastrofą klimatyczną i w związku z tym wiele ludzi musiało zmienić miejsce zamieszkania ze względu na różnego rodzaju zmiany klimatyczne, głównie na północnej półkuli Ziemi, i musiało się przenieść na półkulę południową. Było ogromne migracje i w ramach tych migracji jedna z bohaterek, Belladonna, trafiła właśnie do Australii. I ta Belladonna stanowi jedną z bohaterek właśnie w pierwszej połowie tej powieści, bo ona odnajduje i ratuje swego rodzaju w pewnym sensie drugą bohaterkę o imieniu Oblivion, bardzo takie też znamienne imię, ponieważ Oblivion po angielsku oznacza zapomnienie. I nasza bohaterka Oblivion przeżyła w przeszłości jakieś bardzo traumatyczne wydarzenie, które tutaj będzie opisane, ale nie dowiadujemy się o tym na samym początku. Przeżyła jakieś traumatyczne wydarzenie i po nim schowała się w pewnym miejscu takim odludnym, odizolowanym. I w sumie nie chciała, żeby <laughs> chyba ktokolwiek ją znalazł, ale odnalazła ją właśnie ta Belladonna i przez długi czas się nią opiekowała. Opiekowała się nią, wzięła ją do siebie do domu, a mieszkała sama ta Belladonna na środku płytkiego, bo płytkiego, ale jeziora zwanego Jeziorem Łabędzim, bo mieszkało tam mnóstwo łabędzi. I na tym jeziorze, na statku zakotwiczonym właśnie na środku tego jeziora, mieszkały dwie kobiety, właśnie ta Belladonna i nasza młoda bohaterka Oblivion. W momencie, kiedy poznajemy Oblivion, ma już chyba kilkanaście lat, kilkanaście, ale takie 18-19 powiedzmy. I w pewnym momencie ona okazuje się, poznaje pewnego aborygeńskiego bohatera narodowego, człowieka, który pretenduje, kandyduje do bycia prezydentem Australii. I co też jest ważne, to, że on jest, ten Warren Finch, jest właśnie z plemienia aborygeńskiego, tak również nasza Oblivion jest z plemienia aborygeńskiego. I tutaj ich wątki i losy się połączą. Nie chcę Wam mówić, co się dalej wydarzy, natomiast faktycznie te łabędzie tytułowe z Księgi Łabędzi cały czas nam towarzyszą nam w różnego rodzaju fragmentach wierszy, fragmentach pieśni dotyczących właśnie łabędzi. Dla mnie to było niestety nie do końca moja narracja. Za dużo tutaj było nadmiarowych słów, za mało fabuły, bo ta fabuła faktycznie gdzieś tam jest, natomiast według mnie ona do niczego nie dążyła. I nie umiem odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego miałaby być istotna, ważna, na przykład dla członków plemion aborygeńskich. Nie mam pojęcia. Ale przyznam, że mniej więcej od połowy ta książka trochę nabiera właśnie takiej dynamiki, traci tej trochę oniryczności, takiego niezrozumiałego stylu pisania, staje się zdecydowanie bardziej przystępna i faktycznie od połowy zdecydowanie lepiej mi się ją czytało, ale no nadal nie będzie to moja ulubiona proza z ArtRage'a. Niemniej bardzo Wam polecam tę książkę ze względu na to, że naprawdę książek z Australii na naszym rynku jest co kot napłakał, tak bym to powiedziała. Więc uważam, że warto zerknąć, co się wydaje w Australii, a to jest właśnie jedna z najbardziej popularnych pisarek australijskich, szczególnie właśnie, że jest to też pisarka pochodzenia aborygeńskiego. Ona też wygrała jakąś nagrodę, teraz Wam powiem, Stella Prize, ale też jeszcze jakaś nagroda za Miles Franklin Award. Nie za tę powieść, ale za jej pierwszą powieść Carpentaria. No ale przyznam, że tak jak wspomniałam wcześniej, nie jest to mój styl narracji, ale jednak może Wy znajdziecie zdecydowanie więcej niż ja w tej powieści. Ja sobie robiłam takie przystanki <laughs> w tej książce po 50 stronach i czytałam sobie w przerywnikach jakieś inne książki. Między innymi czytałam Artystyczne kręgi, miłosne trójkąty z Amy License. To jest książka z wydawnictwa Znak Litera Nowa, przetłumaczona na język polski przez Aleksandrę Kamińską, wydana w 2024 roku. W dużej mierze jest to książka o Virginii Woolf, ale nie tylko, bo również o pewnej grupie Bloomsbury, czyli takiej zgromadzonej między innymi naokoło Virginii Woolf, ale to nie ona ją założyła i nie ona była jej główną postacią może. Teraz jest może najbardziej znaną, ale w ówczesnych czasach nie była. Ja dopiero ją zaczęłam czytać, więc nie mogę powiedzieć za dużo na temat tego. Jestem naprawdę na samym początku, ponieważ w trakcie tej książki zaczęłam czytać kolejną książkę, tym razem do naszego pracowego book klubu. Zaczęłam czytać książkę Taylor Jenkins Reid, książkę zatytułowaną Atmosfera i przyznam, że bardzo mnie wciągnęła. To jest książka, która dzieje się w latach 80. I dzieje się... Ja czytam ją na e-booku, więc nie mam jej tutaj przy sobie. Postaram się wkleić okładkę. W każdym razie dzieje się w latach 80. i ona bardzo mocno mi przypomina pewien serial, który oglądałam swego czasu, For All Mankind, dostępny na Apple TV. Jest to serial oparty na swego rodzaju alternatywnej rzeczywistości, alternatywnej historii, pomyśle. To znaczy takim pomyśle, że Wyścig kosmiczny w latach właśnie tych 70., 80. Wygrała Rosja. I to oni jako pierwsi dotarli na Księżyc i to oni tam wylądowali jako pierwsi, a Stany Zjednoczone starają się doszusować do nich, dogonić ich. I faktycznie te historie właśnie w tym serialu w pewien sposób pokrywają się z tymi seriami z książki Taylor Jenkins Reid, Atmosfera, bo też się dzieją właśnie mniej więcej w podobnych latach, 80. lata, kiedy do NASA po raz pierwszy zapraszane są kobiety, żeby wziąć udział w misjach kosmicznych i pewnego rodzaju właśnie jest to przełamanie tego tabu, kiedy to kobiety właśnie mogą być dopuszczone do lotów kosmicznych. Więc podobne historie tutaj się wydarzają. Podobne też rozterki ma bohaterka nasza główna, która w książce Atmosfera jest, no właśnie, gra główną rolę. Więcej nie powiem, bo jestem gdzieś mniej więcej w połowie. Na razie mi się podoba. Myślę, że teraz się troszeczkę zacznie więcej dziać takich romantycznych historii, bo tutaj będzie na pewno pewna historia miłosna. Zobaczymy, jak to zostanie rozegrane. Na razie jestem zadowolona. I cóż więcej mogę Wam opowiedzieć, to o książce, którą otrzymałam od wydawnictwa. To jest książka Jacka Dehnela, najnowsza jego książka, Historie łajdackie. Książka wydana przez wydawnictwo Znak i również Znak Litera Nowa. To jest nowość z 2026 roku. I właśnie nie jestem pewna, czy to nie są opowiadania, bo tutaj jest kilka tytułów. Tak, to są chyba opowiadania. I przeczytam Wam tylko fragmencik z opisu na okładce. O co chodzi czterem mężczyznom, którzy w knajpie rozprawiają o uczciwości i gdzie się podział kamienny blat holenderskiego stołu. Co znaczy, że miejsce żony jest przy mężu i jak zrobić na złość wdowie po ukochanym. Kto leży w paryskiej kostnicy i kto tak naprawdę jest więźniem Kufsteinu. Brzmi to intrygująco, na pewno będę czytać. Ja bardzo doceniam tę okładkę, która bardzo mi się podoba. Natomiast na pewno Wam zdam relację, co mi się tam podobało, a co nie. No i na sam koniec chciałam tylko wspomnieć o tym, że w kinach jeszcze grają najnowszy film Paolo Sorrentino zatytułowany La Grazia, w roli głównej Toni Servillo, który również grał w filmie Wielkie Piękno, główną rolę Jeppa, i tutaj też niesamowicie gra.
Ale tym razem gra nie pisarza, jak w Wielkim Pięknie, a prezydenta Włoch. Prezydentura we Włoszech jest długa, bo trwa 7 lat i na koniec tej prezydentury, pół roku ostatnie, zwane jest semestre bianco, czyli biały okres. I jest to taki czas, kiedy ten prezydent Włoch ma bardzo ograniczone prawa. Nie może rozwiązać rządu, nie może pewnych rzeczy już zrobić. Na pewno zostają mu możliwość podpisania pewnych ustaw, które zaproponuje mu rząd, albo udzielenia aktu łaski, tak zwanego, a to jest właśnie to tytułowe La Grazia, czyli akt łaski. I tutaj mamy do czynienia z już wiekowym prezydentem, który mierzy się trochę ze swoją starością, czyli ulubionym tematem Paolo Sorrentino, który mierzy się z również pewnego rodzaju dylematami moralnymi, bo nasz bohater, prezydent, zastanawia się, czy podpisać akt o eutanazji, ustawę o eutanazji, czy podpisać ułaskawienia. I mamy tu dwie sprawy dotyczące ułaskawień. Jedna z tych spraw dotyczy męża, który zabił swoją żonę w ostatnim stadium choroby Alzheimera, oraz żonę, która zabiła swojego męża, który ją bił i molestował. No i tutaj nasz prezydent będzie się zastanawiał nad tymi trzema rzeczami, będzie się zastanawiał trochę w kontekście swoich własnych przekonań, w kontekście tego, że przyjaźni się z papieżem i generalnie będzie też rozmyślał o swoim życiu i o swoich miłościach, miłości. Bardzo Wam polecam ten film, jeśli lubicie kino medytacyjne, wolne, bez jakiegoś szczególnego, może takiego dynamicznego rozwoju akcji. Mnie się bardzo podobały poprzednie filmy Paolo Sorrentino. Wprawdzie Wielkie Piękno i Bogini Partenope nadal są u mnie wyżej, ale La Grazia byłaby u mnie na trzecim miejscu. Od razu powiem, że na pewno nie widziałam tych filmów pozostałych Paolo Sorrentino o politykach, czyli tego filmu o Silvio Berlusconim, czyli Oni. I jeszcze jeden był film o polityku, ale nie pamiętam jego tytułu. Ale polecam. I serdecznie Was zapraszam do komentowania tego, co przeczytałam, co zobaczyłam. I napiszcie, co Wy czytałyście, czytaliście ostatnio. Bardzo jestem ciekawa. Klikajcie też łapki w górę, a ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!